Płacze każdego dnia przy grobie swojej córki. Aż pewnego dnia głos za jego plecami odbiera mu oddech. Nie zapomnij napisać w komentarzu, z jakiego kraju nas oglądasz. Samuel Bennett szedł chwiejnym krokiem między nagrobkami pokrytymi suchymi liśćmi. Zimny wiatr smagał mu twarz, ale ból, który nosił w sobie, był zimniejszy niż jakakolwiek zima. Każdego dnia o tej samej porze przynosił bukiet białych lilii, ulubionych kwiatów Klary, jego córki. Odkąd zginęła w tamtym wypadku, jego życie stało się rytuałem ciszy, poczucia winy i pytań bez odpowiedzi. Raport policyjny był jednoznaczny. Nadmierna prędkość, śmiertelne zderzenie, ciało nie do rozpoznania. Jego druga żona, Evelyn, płakała przy wszystkich, ale Samuel nigdy nie zapomniał jej pustego spojrzenia ani faktu, że Klara wracała tamtej nocy właśnie od niej. Chciał wierzyć w oficjalną wersję, bo przyjęcie innej oznaczałoby całkowite załamanie. Rok później wizyty na cmentarzu były jego jedynym powodem, by wstać z łóżka. Jednak w ostatnich tygodniach coś się zmieniło. Kiedy przychodził, zawsze znajdował nowe kwiaty, nie swoje, i małe karteczki, pisane tym samym zaokrąglonym pismem co Klara. Początkowo myślał, że ktoś robi sobie z niego okrutny żart, ale jedna z notatek sprawiła, że zamarł. Tato, nie płacz więcej. Nie wszystko było tak, jak ci powiedziano. Z tą kartką poszedł na policję. Detektyw Parker, zmęczony człowiek po latach tragedii, tylko pokręcił głową. Ktoś chce bawić się pańskim bólem, panie Bennett. Niech pan nie dokłada sobie złudzeń. Ale to jej pismo do cholery. Samuel drżał. Poznałbym je wszędzie. Odpowiedzią była cisza i klepnięcie po ramieniu. Nikt mu nie uwierzył. Ani wspólnicy, ani siostra, ani nawet Evelyn, która powtarzała, że musi iść dalej. Samuel, nie możesz tak żyć. Musisz zaakceptować rzeczywistość. A jeśli rzeczywistość, którą mi sprzedano, to kłamstwo? Jej milczenie, a potem ten wyraz twarzy, strach. Tego spojrzenia nie zapomniał nigdy. Tej nocy nie spał. Słowa z kartki wciąż brzmiały mu w głowie. O świcie wrócił na cmentarz, licząc, że znajdzie ślad czegokolwiek. W wilgotnej ziemi zobaczył świeże ślady stóp i rozsypane płatki kwiatów, jakby ktoś był tam tuż przed nim. Powietrze pachniało perfumami Klary. Serce waliło mu jak szalone. Kiedy przecierał nagrobek, znalazł kolejną kartkę złożoną między kwiatami. Ręce mu drżały. Tato, jestem blisko, ale jej nie ufaj. Po plecach przebiegł mu lodowaty dreszcz. Rozejrzał się. Nikogo. Tylko szum wiatru i krakanie wrony. Kto tam jest? Jeśli to żart, przysięgam, że pożałujesz. Echo jego głosu zniknęło wśród drzew. Nagle coś poruszyło się za mauzoleum. Pobiegł tam, ale postać zniknęła we mgle. Na ziemi została tylko szalik Klary. Padł na kolana. Był ciepły. Jakby ktoś go dopiero co nosił.
Jeśli ta historia cię porusza, zostaw lajka, komentarz i subskrypcję. Wtedy zobaczył cień, kobiecą sylwetkę wśród drzew. Klara, wyszeptał. Postać milczała, zrobiła krok w tył i zniknęła w lesie. Samuel ruszył za nią, ale zatrzymał się. Na grobie Klary kwiaty, które przyniósł rano, były już zwiędłe. Za to nowe, świeże, mokre od rosy. Upadł na kolana. Boże, co się dzieje? Wiatr zawył, a potem usłyszał głos tak wyraźny, że serce mu stanęło. Tato, to nie był wiatr. To był głos Klary. Obrócił się powoli, oczy szeroko otwarte, oddech rwany, serce dudniące jak bęben. Klara? Wyszeptał. Cisza. Tylko trzask gałęzi i znów: tato, nie bój się. Nogi mu się ugięły, cofnął się, potknął o korzeń, upadł. Z mgły wyłoniła się kobieca sylwetka. Długie włosy, szalik, ten sam co przed chwilą, blada twarz, ale żywa. Klara, wyszeptał z niedowierzaniem. To niemożliwe. Przecież nie żyjesz. Nie, tato. Nigdy mnie nie znaleźli, bo nie chcieli znaleźć. To Evelyn wszystko zaplanowała. Świat mu zawirował. To niemożliwe. Ona mnie odurzyła tamtej nocy. Zaaranżowała wypadek. Chciała, by wszyscy myśleli, że zginęłam. Trzymała mnie w ukryciu, grożąc, że cię zabiję, jeśli powiem prawdę. Samuel zadrżał z przerażenia i gniewu. Gdzie ona jest teraz? Była tu dwa dni temu. Powiedziała, że jeśli się odezwę, zabije cię. Wtedy za nimi rozległ się trzask. Samuel odwrócił się. Między drzewami szła Evelyn, w ciemnym płaszczu, z bronią w dłoni. Ostrzegałam cię, Klaro, powiedziała chłodno. Wszystko byłoby dobrze, gdybyś milczała. Samuel stanął między nimi. Co ty zrobiłaś, Evelyn? Jak mogłaś? Nic, na co nie zasłużyłeś, syknęła. Twoja praca była ważniejsza niż rodzina. Ona była moim sposobem, by cię zranić. Nie masz pojęcia, przez jakie piekło przeszedłem, wierząc, że moja córka nie żyje. Evelyn zadrżała. Palec na spuście. Cisza. Potem dźwięk syren. Klara wcześniej aktywowała alarm w telefonie. Radiowozy zbliżały się szybko. Nie! Krzyknęła Evelyn, odwracając się, by uciec. Samuel rzucił się na nią. Upadli. Broń wypadła. Padł strzał. Czas się zatrzymał. Evelyn leżała ranna. Policjanci wpadli na cmentarz. Samuel wstał, ciężko oddychając, i przytulił Klarę z całych sił, jakby bał się, że zniknie. Przepraszam, tato, szlochała. Bałam się wrócić. Cicho, już dobrze. Jesteś tutaj. Nikt nas już nie rozdzieli. Tydzień później prawda wyszła na jaw. Media rozpisywały się o przedsiębiorcy oszukanym i żonie, która upozorowała śmierć pasierbicy dla pieniędzy i zemsty. Evelyn została skazana.
Po raz pierwszy od lat Samuel zasnął spokojnie. Każdego popołudnia nadal odwiedzał cmentarz, ale teraz z lekkim uśmiechem. Na nagrobku kazał wyryć nowe słowa: tu spoczywają kłamstwa. Prawda odrodziła się pewnego wieczoru, gdy słońce chyliło się nad nagrobkami. Klara usiadła obok niego z kubkiem kawy. Dlaczego wciąż tu przychodzisz? Samuel spojrzał na nią łagodnie. Bo tu nauczyłem się, że nawet w najgłębszym mroku prawda zawsze znajdzie drogę do światła. Oparła głowę na jego ramieniu. Cisza nie była już pustką, była spokojem. Kiedy odchodzili, Samuel obejrzał się po raz ostatni. Na płycie nagrobnej widniał napis: Nigdy nie wiesz, kto kryje się za maską. Pozory mogą mylić, ale szacunek i godność zawsze muszą pozostać nienaruszone. Wiatr poruszył ostatnie liście jesieni, niosąc je w dal, jakby przeszłość wreszcie pozwoliła im odejść.